To skład Barcelony? Szpital w drużynie. Flick musi improwizować. Co ze Szczęsnym i Lewandowskim? Lewandowski i Torres nie zagrają. A Szczęsny w podstawowym składzie Barcelony? Zaskakujące zmiany przed meczem z Gironą. Szpital w Barcelonie, szpital w Barcelonie. Hansi Flick został postawiony pod ścianą. Prawdziwa plaga kontuzji, która zdziesiątkowała jego zespół po przerwie na mecze reprezentacji, zmusza go do absolutnej, niemal desperackiej improwizacji przed arcyważnym, sobotnim meczem z Gironą. Nie ma Roberta Lewandowskiego. Nie ma jego nominalnego zastępcy, Ferrana Torresa. Nie ma Daniego Olmo. Nie ma Rafinhi. Co w tej sytuacji zrobi niemiecki trener? Hiszpańskie media prześcigają się w typach i prognozach, ale co do dwóch rzeczy są absolutnie zgodne. W ataku, w roli dziewiątki, zagra kompletnie niespodziewany snajper, a w bramce stanie Wojciech Szczęsny. Jak będzie wyglądać ta eksperymentalna, sklecona na ostatnią chwilę jedenastka? Plaga kontuzji po dwóch bolesnych porażkach z rzędu z PSG i Sewillą, wydawało się, że gorzej być nie może. A jednak przerwa na mecze kadr narodowych okazała się dla Barcelony prawdziwym koszmarem. Do listy kontuzjowanych, na której byli już m.in. Gavi, dołączyli kluczowi gracze ofensywni Robert Lewandowski, Ferran Torres i Dani Olmo. Do tego dochodzi niepewność.